Czy Bóg ma stanąć po naszej stronie? Czy to my mamy stanąć po Jego stronie? Gdy Jozue spotyka wodza zastępów Pana, słyszy: zdejmij sandały z nóg, bo miejsce, na którym stoisz, jest święte. To nie jest tylko starożytna kronika. To mapa dla twojej wiary dziś. Jeśli masz mury, które nie chcą runąć, jeśli stoisz nad Jordanem decyzji, ta księga pokaże ci drogę. Dziś w kilkanaście minut zobaczysz, kim był Jozue, jak zbudowana jest księga, dlaczego runęły mury Jerycha i jak czytać trudne fragmenty o wojnie w świetle nauki Kościoła. A na końcu zaproszę cię do bardzo konkretnego kroku wiary. Imię Jozue znaczy Jahwe jest zbawieniem. Jozue to uczeń Mojżesza, wierny zwiadowca, który ufał Bogu, gdy inni się bali. Po śmierci Mojżesza to właśnie jego Bóg wybiera, by przeprowadził lud przez Jordan do ziemi obietnicy. Kościół widzi w Jozuem zapowiedź Jezusa, który prowadzi nas do życia w łasce i do królestwa. Księga Jozuego ma trzy wyraźne części. Pierwsza to wejście do ziemi i zwycięstwa nad wrogimi miastami, rozdziały 1-12. Druga to podział ziemi między plemiona, rozdziały 13-21. Trzecia to zakończenie i odnowienie przymierza w Sychem, rozdziały 22-24. To nie tylko historia, to teologia w ruchu. Bóg jest wierny obietnicom danym Abrahamowi. Punkt wyjścia jest prosty i wymagający zarazem. Bądź mocny i mężny, nie lękaj się, bo Pan, Twój Bóg, jest z Tobą. Odwaga Jozuego nie wynika z charakteru, ale z faktu, że to Bóg idzie pierwszy. Pierwsza wielka scena to przekroczenie Jordanu. Arka Przymierza, znak obecności Boga, idzie na przedzie. Kapłani stają w rzece i wody się zatrzymują. To jak nowa Pascha. Bóg otwiera drogę. Człowiek odpowiada posłuszeństwem. Jeśli pytasz, jak przejść z pustyni w obietnicę, odpowiedź brzmi: pozwól, by Bóg szedł pierwszy, a ty idź za nim. Po przejściu Jordanu lud zatrzymuje się w Gilgal. Tam odnawia przymierze, obrzędy i tożsamość. Manna ustaje, bo kończy się czas wędrówki, a zaczyna czas dziedziczenia. Zanim wejdziesz w to, co nowe, pozwól Bogu odnowić twoje serce. Przymierze nie jest teorią. To codzienna więź i konkretne znaki, które przypominają, do kogo należysz. Następuje spotkanie, które zmienia wszystko. Jozue widzi postać z dobytym mieczem i pyta: czy jesteś z nami, czy z naszymi wrogami? Odpowiedź brzmi: nie, ja jestem wódz wojsk Pana. To odwraca perspektywę. Nie chodzi o to, by Bóg popierał nasze plany, lecz o to, byśmy my stanęli po Jego stronie. To jest klucz do czytania całej księgi. Zwycięstwo nie zależy od naszego sprytu, ale od tego, czy idziemy w rytmie Bożego prowadzenia.
Najbardziej znana scena to zdobycie Jerycha. Plan nie jest wojskowy, lecz liturgiczny. Milczenie, procesja z arką, trąby, marsz dookoła murów przez 6 dni, a siódmego dnia 7 okrążeń i okrzyk. Mury runęły. To Bóg walczy dla swojego ludu. Człowiek słucha i idzie. Jest też Rahab, pogańska kobieta, która zaufała Bogu Izraela. Ona i jej dom zostają ocaleni. To znak, że Boże miłosierdzie jest otwarte dla każdego, kto staje po stronie Pana, bez względu na przeszłość. Po triumfie przychodzi bolesna lekcja. Miasto Ai nie zostaje zdobyte za pierwszym razem. Dlaczego? Bo grzech Achana złamał herem. To, co miało należeć tylko do Boga, zostało przywłaszczone. Jedna niewierność rani cały lud. Prawda i pokuta przywracają siłę wspólnocie. Ta scena uczy nas, że świętość nie jest dodatkiem. Świętość jest siłą Kościoła i każdej rodziny. Jest też epizod, który rozpala wyobraźnię. Bitwa pod Gibeonem i dzień, w którym słońce jakby stanęło. Autor natchniony mówi prosto: Pan walczył dla Izraela. Sedno nie leży w technice cudu, ale w jego znaczeniu. Bóg interweniuje, gdy jego lud idzie w posłuszeństwie. W centrum jest prawda zbawcza. Bóg jest Panem historii. Po serii zwycięstw następuje długi, spokojny fragment. Podział ziemi między plemiona, miasta, granice, szczegóły topografii. Dla wielu czytelników to najmniej emocjonująca część księgi. A jednak właśnie tu obietnica staje się codziennością. Bóg nie jest tylko Bogiem wielkich przełomów. On porządkuje nasze zwykłe życie. Rodzinne sprawy, praca, rytm dnia to także teren działania łaski. Kulminacją jest Sychem. Jozue zbiera lud, przypomina wszystkie dzieła Boga i stawia wybór. Wybierzcie dziś, komu będziecie służyć. Ja i mój dom służyć będziemy Panu. Wiara to nie sentyment. Wiara to decyzja odnawiana każdego dnia. Tu nie ma neutralności. Albo idziesz za Panem, albo rozpraszasz się w bożkach epoki. W tym miejscu zatrzymajmy się na chwilę przy trudnych fragmentach Księgi Jozuego. Wojna, klątwa herem, ostre obrazy. Jak Kościół uczy je czytać? Po pierwsze, Pismo Święte jest natchnione i prawdziwe w tym, co Bóg dla naszego zbawienia zechciał w nim zawrzeć. To znaczy, że centrum jest prawda zbawcza, a nie podręcznik historii czy fizyki. Po drugie, czytamy Biblię uwzględniając gatunki literackie, język obrazów i kontekst kulturowy. Po drugie, czytamy Biblię uwzględniając gatunki literackie, język obrazów i kontekst kulturowy. Po trzecie, czytamy ją w jedności całego Pisma i w świetle Chrystusa.
Sobór Watykański II przypomina, że Stary Testament rzeczywiście objawia Boga i przygotowuje na Chrystusa, choć zawiera rzeczy niepełne i tymczasowe. Sobór Watykański II przypomina, że Stary Testament rzeczywiście objawia Boga i przygotowuje na Chrystusa, choć zawiera rzeczy niepełne i tymczasowe. Pełnia objawia się w Jezusie. Benedykt XVI mówił o ciemnych fragmentach Pisma. Bóg wychowuje lud stopniowo i prowadzi go ku Ewangelii miłości. Dlatego, gdy czytamy opisy wojen, patrzymy przede wszystkim na pedagogię Boga, który odsłania grzech, uczy wierności i prowadzi ku pokojowi przymierza, którego szczytem jest krzyż i zmartwychwstanie. W świetle Nowego Testamentu widzimy też głęboką typologię. Nowy Testament jest ukryty w Starym, a Stary staje się zrozumiały w Nowym. Jozue, Jahwe zbawia, zapowiada Jezusa, którego imię po grecku brzmi tak samo. Jezus, czyli Jozue. Tamten wprowadza do ziemi Kanaan. Ten prowadzi nas do Królestwa Bożego. Tam była Arka Przymierza. Tu mamy Eucharystię. Realną obecność Boga pośród swojego ludu. Co to wszystko mówi do nas dzisiaj? Jordan twojego życia to miejsce decyzji. Może jest to sakrament pokuty, na który odkładasz. Może trudna rozmowa w rodzinie. Może krok wiary w pracy lub służbie. Arka idzie pierwsza. To znaczy zacznij od modlitwy, od słowa, od sakramentów. Bóg działa pierwszy. Ty dołącz. Jerycho twojego życia to mury, które wydają się nie do ruszenia. Próbowałeś już siłą, kontrolą, argumentami. Księga Jozuego podpowiada, nie zawsze chodzi o większy wysiłek, ale o posłuszeństwo. Zamilknij na modlitwie, idź za słowem, daj Bogu rytm tygodnia, niech runą mury, które trzymają cię w lęku. Dziękuję, że byliście dziś ze mną przy tej księdze. Jeśli ten materiał pomógł wam zobaczyć własny Jordan, własne Jerycho i własne Sychem, podzielcie się nim z kimś, kto tego potrzebuje. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie komentarz i napiszcie, jaka ściana Jerycha stoi dziś przed wami. Pomodlę się za was w tej intencji. A teraz zróbmy wspólnie jeden krok. Powiedzmy: Jezu, ufam Tobie, prowadź mnie i mój dom i wejdźmy w obietnicę.